Halo, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Egoist i e, dzisiaj będziemy sobie e, testować nowy tryb, czyli ten e, love, love bombing. O, e, w sumie generalnie no to e, podnosisz taką bombkę i e, rzucasz w oponenta. No i, i to w sumie wszystko, co tutaj będzie. E, Tryb jest dwa na dwa i jest też na pucharki, także bardzo spoko. Są jeszcze... O kurde, tu się zmienia mapa. No, tutaj mnie teraz zaskoczyli, bo nie sądziłem, że mapa się zmienia. Ale okej, okej, okej. Tutaj widzę, że mam teammate'a, który awczy, no to nie jest za ciekawy przede wszystkim. <laughs> Jedną bombką dwóch skasowałem. S. Łatwiutko, łatwiutko. Dobra. On ginie. Mamy już trzy zabójstwa na naszą, na naszą stronę oczywiście. Rzucimy sobie tutaj. Mamy już czwarte. Wszystkie moje w sumie. No ale taki trybik się wylosował. Tak, taki trybik fajny, śmieszny, zabawny. No dobra, jestem upośledzony generalnie, bo to powinienem trafić. No, Trade Beat tutaj jest dobry, no szczerze to chyba tak średnio. Opinia. Bo on w sumie no tym ośmiu bitem nie, nie może unikać tych bombek łatwo. Ja mogę. On nie. Eee, ja nie wiem, ten osiem bit awczy. Ogólnie generalnie to my jeszcze możemy to przegrać, bo widzę, że mój teammate no nie jest za dobry. O, ja bym to tak nazwał. Eee, ale okej. A mam jeszcze coś takiego. Ojejku. No, mogłem to zagrać lepiej. Mogłem to zagrać lepiej. No zagram tak kretyn. No ale okej. Dobra. No i on zginął, ta. No to nie jest pocieszające, szczerze powiedziawszy.
Ale wygraliśmy ostatecznie. Okej, okej. Ostatecznie wygraliśmy. E, pięć fragów zrobiłem ja. Jeden ten e, Dynamike. No ale no to e, generalnie wyszło ok. No i to w sumie e, generalnie na, to, na tym ten tryb polega. E, Oczywiście są te e, eventowe skiny e, z, z czego? No właśnie. E, Z boxów oczywiście są e, skiny, ale no e, to wiecie jak jest. Wiecie jak jest z tymi skinami, to trzeba mieć szczęście. No ja nie mam generalnie. E, Także ja mogę tych boxów otwierać sobie e, do woli, mi to i tak dużo nie zmienia. E, Bo ja i tak ich nie trafiam. To jest właśnie taki jeden z mm, głównych mankamentów całej sytuacji, no bo e, po prostu nie mogę trafić. E, Dobra, okej, szczerze nie widziałem tego, że to we mnie leci. E, Ja też w sumie nie wiedziałem, że ma ulta. E, Bo ogólnie z ultem można to e, trochę dalej podrzucić, wyrzucić, coś takiego. No po prostu ogólnie tego em, się pozbyć. O, w takim to znaczeniu bardziej. Okej. Nie, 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 nie. Okej. Mamy to, no ale czy to coś zmienia? No to nic nie zmienia, tak szczerze. Okej. Mamy to? Tak. Mamy dwa do dwóch. No to już jest bardziej intensywna gierka. Bo poprzednio to to no nie było zbyt y, intensywnie. Po prostu była gra i, i tyle, nie? Okej. Dobra, zrąbałem. Zrąbałem. To powinienem rzucić, ale y, w... <laughs> Okej, okej. Jednak wyszło dobrze, jednak wyszło bardzo dobrze. Okej.
Yo, przeżyłem to. O kurde. Dobra, nie było łatwo. Musiałem się chwilę skupić i się nie odzywać, bo y, jeszcze bym to przegrał. Ale ostatecznie to to wyszło. <laughs> Ale no, nie, nie, nie było prosto. Na pewno nie było prosto. Yy, co tam w sumie mamy? No możemy, możemy coś sobie otworzyć w sumie, bo troszkę tych gemów mam. No to myślę, że to jest takie dwa sportowe boksiki. Albo dobra, w sumie otwórzmy wszystkie trzy i, i ten ostatni yy, będzie jeszcze yy, darmowy. No to otwórzmy wszystkie i stracimy troszkę gemów na sto pięćdziesiąt, także mam nadzieję, że <laughs> proszę, wypadnie coś. Czy tak niekoniecznie, jak to się prezentuje, no niekoniecznie bym powiedział, niekoniecznie. No i ostatni. Tu chyba coś będzie. Squeak. <laughs> Okej, okej. Love Potion Squeak. No mamy. Mamy eventowego skina, no chciałem eventowego skina, no to yy, mamy. Oczywiście jakbym dostał Ali, to bym się nie pogniewał, ale Squeak jak najbardziej yy, też yy, może być. No to zagramy sobie jeszcze yy, z dwie rundy. Coś koło tego, tak koło dwóch rund. W ogóle Meg jest tutaj O P, bo yy, nie zbija się jej od razu, tylko zbija się jej najpierw tą y, tarczę i to jest y, w sensie tego mecha najpierw. Nie wiem, czy to było tak zaplanowane ogólnie, ale, ale generalnie to buja. No i tu jest właśnie problem. Jak już się nie trafi tego pierwszego, to jest później problem troszkę. Ale okej. Dobra, ja sobie ja się wyhealuję. I to jest na spokojnie. Totalnie na spokojnie to jest. No ona troszkę bije, troszkę bije tą Meg. To jest troszkę... Mm, można by powiedzieć, że kłopotliwe. No już widzę, że F P S-y tutaj też już e, platają figle. Okej. Mm. Kurde no.
Dobra, zabiłem ją. No tutaj taka kakaraka była, że to jest koniec, nie? Tu dwie mechaniczne bestie się dobrały, tak jak mam być szczery. <laughs> Totalnie, bo ja ultem swoim podałem do siebie <laughs> i jeszcze jej nie zabiłem, także wyszło dość zabawnie. Aha, okej. Okay. To nie doleciało, no szkoda. Generalnie, że to tak wyszło. A to już jest ciężej widzę do grania, jeżeli chodzi o to, no bo po prostu tak się wylosowało. No nie wiem, no jestem upośledzony, nie, nie potrafię trafić tym. Okej. No można to było zagrać troszeczkę lepiej, jak mam być szczery. Oni w ogóle się zabili nawzajem, co jest dość zabawne. Ale okej. Dobra, no musimy sobie naładować ulta i po prostu musimy liczyć na to, że ją mm, ustrzelimy tam kogokolwiek w sumie. Bo jak nie, to chyba będzie remis i to chyba tyle będzie wtedy. Eee, a nie, jest overtime. Yo, no to grubo generalnie, nie? Okej. Okay. Szkoda, że im zbijamy, tylko ich nie zabijamy. To na pewno byłoby e, lepsze. Dobra, mamy to. E, ta Bibi ją zostawiła, nie wiem, nie wiem dlaczego w sumie ją zostawiła. Ale spoko. Jak zostawiła, no to zostawiła. <laughs> Co ja mogę na to poradzić, tak. E, no to co? No, ja tam dziękuję wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, subika z dzwoneczkiem i napiszcie jakiś komentarz. E, widzimy się w następnym odcinku. Yo!